Cześć, witajcie, jesteśmy na konferencji Freak Fighters. E, Jest z nami właśnie tutaj Oliwia Sadkowska, przywitaj się.
Hejka.
E, Oliwia, powiedz nam tutaj, jak e, potoczyła się twoja dzisiejsza walka.
Śmiesznie, ale lubię to, chciałabym więcej.
E, Bo ty oprócz walki e, jeszcze poprowadziłaś e, kłótnię ze swoją przeciwniczką. E, Powiedz, jak to wyglądało, bo to było trochę coś innego niż, e, niż e, każda inna sprzeczka z innymi zawodnik- zawodnikami.
Jaka kłótnia? To żadna kłótnia. Co za kłótnia? To nie była kłótnia.
Okej, powiedz nam, co tam się wydarzyło.
Co się wydarzyło? Lubię być mokra, więc oblałyśmy się wodą, żeby rozgrzać atmosferę.
Okej.
Nie, to nie miało tak zabrzmieć.
Ty, dobrze, e, czyli e, z tego wynika, że e, Oliwia lubi być mokra. Dobrze. E, Oliwia, powiedz nam, e, z kim się zmierzysz?
Zmierzę się z Natalią Bielicką, a fajnie, bo robiła ze mną wywiad dla najlepszej polskiej dziennikarki, tam się poznałyśmy i fajne show zrobimy, bo ja jestem ambitna osoba, jeśli chodzi o wejścia. Tym razem nie będzie trumny, ale będzie coś mocniejszego, bo muszę przebić te wejście z Prime'u.
E, No, muszę przyznać, że Oliwia tutaj ma e, mocne e, zawsze wejścia, tak jak tutaj sama powiedziała o tej trumnie. A powiedz nam, czy twoja przeciwniczka Natalia też lubi być mokra?
Myślę, że na pewno lubi być mokra, jakby nie chciała i nie lubiła być mokrą, no to by tej wody nie chciała mieć, a ona sama, dawaj coś mokrego robimy, więc myślę, że tak.
A jeszcze powiedz nam, jak e, potoczyła się twoja walka e, na e, klapsy w tyłek?
Nic nie odczułam, chciałabym jeszcze powtórzyć to. Ja się nastawiłam na więcej rund, bo ja to lubię, ale nie wyszło.
I jak czujesz się z przegraną?
Bardzo dobrze. Ja nie poszłam tam wygrać, poszłam się dobrze bawić i w dupę jebnąć.
E, czyli po prostu lubisz być klepana w tyłek, tak?
Bardzo lubię. Szukam chętnych.
Dobrze, dziękujemy ci bardzo, Oliwka, za wywiad.
Dzięki.